No wiza, no mam wizę, 39 dolarów. Ja chyba wyślę do nich list, to będzie najlepsze rozwiązanie. I jeżeli on przyjdzie, to nagramy follow-up do tego. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Chciałbym Was dzisiaj ponownie zaprosić na małą podróż w przeszłość, gdzieś w okolice roku 96, w którym to komputer, który za mną stoi, został poskładany. Tak się przynajmniej domyślam, że mniej więcej z tego roku pochodzi. Jest to Optimus 5P100, czyli taka ikona marki, a marka Optimus sama w sobie jest już ikoniczna na polskim rynku komputerów osobistych. Jest to firma, która jako jedna z pierwszych, jak nie pierwsza, oferowała gotowe zestawy komputerowe dla polskich rodzin. Mam tutaj cały zestaw Optimusa, jednostka centralna, monitor oraz klawiatura. No i najpierw zajrzymy sobie do środka, porozmawiamy o podzespołach, następnie spróbujemy odpalić tę wiekową maszynę, później przeprowadzimy drobną konserwację, spróbujemy troszkę przeczyścić zarówno klawiaturę, monitor, jak i wnętrze naszego Optimusa, a na końcu Wy będziecie mogli zdecydować o jego losie, także oglądajcie do końca. Bohater dzisiejszego filmu został przeze mnie znaleziony na popularnym serwisie ogłoszeniowym. Po rozmowie z właścicielką dowiedziałem się, że pracował on w biurze rachunkowym i został zakupiony z taką konfiguracją, w jakiej wystawiono go na sprzedaż. Trudno uwierzyć, że nie było do niego myszy, ale cieszył fakt, że komputer działa i posiada firmową klawiaturę od tajwańskiego producenta Unikey Electronics, w której zastosowano klony mechanicznych przełączników serii MX firmy Aristoteles. Zestaw wieńczy 13-calowy monitor firmy Trisoma, również obrandowany przez Optimusa. I zobaczcie, jeszcze taka ciekawostka. Ja pamiętam z dawnych czasów, że jak na kineskopowych starych telewizorach były trzy kolory, niebieski, czerwony i zielony, to oznaczało, że są kolorowe. Takie właśnie mamy tutaj. A tymczasem co? Monitor jest monochromatyczny. Historia tego komputera pozwala przypuszczać, że nie widział on zbyt wiele akcji, jeśli chodzi o gry, ale być może był świadkiem bardzo ciekawych operacji księgowych. Kto to wie, może na dysku coś znajdziemy, ale zanim spróbujemy go jeszcze odpalić, zajrzyjmy do środka, zobaczmy, jakie są podzespoły i czy w ogóle pozwoliłyby na puszczenie jakichś gier właśnie z 96-97 roku. Po zdjęciu panelu obudowy przywitała nas plątanina klasycznych kabli PATA i spora ilość kurzu. Zacznijmy jednak od procesora. Po demontażu masywnego chłodzenia naszym oczom ukazuje się procesor AMD 5K86P90. Coś jest chyba nie tak. Nazwa komputera wskazuje, że powinien tu siedzieć procek Pentium 100. Tutaj jest nawet naklejka Intel Inside, czyli wszystko wskazuje na to, że powinniśmy mieć CPU niebieskich, a jednak jakimś sposobem znalazł się tutaj procesor AMD. Czy jest to przekręt, czy był tutaj jakiś upgrade? Trudno powiedzieć tak na dobrą sprawę, ale mi się wydaje, że była to świadoma decyzja kupującego pod namową osób składających czy za doradztwem.
I zaraz Wam powiem dlaczego. Procesory K5 walczyły o pozycję na rynku z Pentiumami i choć nawet w swojej nazwie zawierały informacje o wydajnościowym odpowiedniku po stronie Intela, w grach nie cieszyły się taką samą mocą. Ich mocną stroną były jednak obliczenia stałoprzecinkowe, przydatne przy aplikacjach biurowych, a nasz komputer miał mieć zastosowanie biurowe właśnie. Poprzedniej właścicielce najpewniej zaproponowano więc tańszy odpowiednik o podobnej wydajności w Excelu. Teraz, jeśli ktoś kupuje procesor, to naturalnym jest, że będzie również wyposażał się w chłodzenie, a tutaj taka informacja znajdowała się na IHS-ie. Jest napisane Heatsink and Fan Required. Bardzo ciekawe. I jeszcze inna informacja: Designed for Microsoft Windows 95. Yeah. Nasz AMD K5 siedzi na płycie głównej od MSI, dokładnie P54C SI7, wyposażonej w socket 7, wbudowane kontrolery dysków oraz portów COM i LPT, a także zarówno opcje PCI, jak i ISA w portach rozszerzeń. A w portach tych znalazłem dość popularną w tamtych czasach kartę graficzną S3 Trio 64V+ z 1 MB RAMu na złączu PCI oraz kartę sieciową firmy 3Com wyposażoną zarówno w bardziej współczesne złącze RJ45, jak i nieużywane już BNC, wyglądające trochę jak złącze antenowe, czyli nasz Optimus pracował w jakimś otoczeniu sieciowym. Ponadto mamy na pokładzie całe 24 MB RAMu, mechaniczny dysk o pojemności 1 GB i napęd na dyskietki 3,5 cala. No dobrze, moi drodzy, czas odpalić tego antyka i zobaczyć, jak tam zegar tyka. <laughs> Podejrzewam, że zegar nie tyka, bo bateria może być stara, ale pewnie dysk będzie tykał. No dobra, to lecimy. Piękne dźwięki. Nie świecą się diody od dysku, ani turbo, ani power. Ok, coś działa. CMOS Display Type Mismatch napisane. Momencik, spróbuję rozjaśnić. Ok, to jest max. <laughs> I Run Setup Utility. Także 94 rok. O kurczę, jak ładnie na to popatrzeć. Dobrze, zobaczmy, co tutaj się podziało. No i zobaczcie, moi drodzy, jaki przepiękny BIOS, AMI BIOS dokładnie, firmy American Megatrends, 94 rok. No i zgodnie z przypuszczeniami bateria padła, dobrze, że się nie wylała. Te pastylkowe też potrafią się od czasu do czasu wylać. No i mamy 80 rok, <laughs> 1 stycznia. Dyskietka, czy napęd dyskietek jest teoretycznie ustawiony, powinien działać. No jest problem z dyskiem, widzę. Hasło antywirus w BIOSie, to jest zabawne bardzo. O proszę, można sobie zmienić kolory.
Nic to nie zmienia nam za bardzo. <laughs> I to ciekawe, bo komputer z 96 roku, rok 2000, wszyscy pamiętają, że była pluskwa milenialna czy milenijna i one wszystkie miały paść, miały się zablokować, a jednak bez problemu działały. Save changes and exit i zobaczymy, co się stanie. No i tak, to trochę trwa, jak widzicie. Windows 98 na takiej specyfikacji powinien się włączać dużo szybciej, no, aczkolwiek mam podejrzenia graniczące z pewnością, że ten dysk niestety kończy już swój żywot. Windows 98, co za old school. Jeden z lepszych systemów operacyjnych Microsoftu, moim zdaniem. No i tak, karty graficzne S3 Trio 64V+, czyli wszystko ok. Karta sieciowa Freecom Etherlink jest. No, klawiatura standardowa, monitor domyślny, no ok. I dyskietkę też widzi. Także teoretycznie wszystko z tego, co mamy tutaj zainstalowane, działa. Zobaczmy sobie ten arkusz. Tutaj <laughs> jest <laughs> tak. Otręby P. Ilość 1200. Konc bydło. Co to jest konc bydło? Konc kropka bydło. Co to może być za skrót? Konc, końcowe bydło, nie wiem. Tyle, ile zostało na końcu po jakimś bydłobiciu. O, jest i drób, proszę bardzo. <laughs> Ale MacGyver nie wiem, czy hodował coś. Znowu jest bydło. Sumę sum sobie zrobimy. Boom! Błyskawiczne liczenie. 48 657 sznurków, bydła, drobiu, witamin, kredy i tak dalej. Proszę bardzo. O, tu jest finisher jeszcze. O co chodzi? Czy to są jakieś ciosy specjalne na przykład? Ja musiałem, tak jak teraz się kupuje takie ten DLC, skórki jakieś i tak dalej, to tutaj finisher pan rolnik jakiś kupował, żeby móc jakimś fajnym fatality <laughs> załatwić krowy. Prawie wszystko zostało wyczyszczone chyba z tego komputera, bo zakładam, że skoro pracował w biurze rachunkowym, to więcej tego wszystkiego by było, ale no jeden plik się ostał i cieszy mnie to bardzo. Ja nie zapiszę w nim zmian, bo chciałbym, żeby on został w takiej oryginalnej wersji, w jakiej jest. Jest to jakaś pamiątka, jakby nie było. No dobrze, komputer działa, jest troszkę głośno, jest monochromatycznie, ale działa, komputer jest sprawny, bardzo mnie to cieszy. Teraz jeszcze taka ciekawostka, ponieważ mamy tutaj Windowsa 98. I raz zdarzyło się instalować Windowsa 95 z dyskietek i była to prawdziwa katorga. Wiem również, że Windows 98 miał wersję na dyskietkach i moje podejrzenie w związku z tym, że od poprzedniej właścicielki słyszałem, że komputer nie przeszedł żadnych modyfikacji, To, że ktoś zrobił to tutaj również przy pomocy dyskietek. Nie ma CD-ROMu, no chyba że został CD-ROM zainstalowany na moment tylko w firmie, jeszcze w Optimusie, tylko celem instalacji. Jak było, trudno powiedzieć, możemy się tylko domyślać, a teraz chciałbym odpalić jakąś grę. Niestety w związku z tym, że tego CD-ROMu nie ma, nie możemy się posiłkować żadnym kompaktem, także użyjemy sobie tej karty przejściówki takiej pod IDE, gdzie możemy wrzucić kartę pamięci z grami czy z grą. Pierwsza gra, jaka będzie tutaj odpalona, myślę, że stali widzowie kanału już się domyślają, a nowi przekonają się za moment. Były drobne problemy, trzeba było podłączyć naszą przejściówkę czy adapter pod inny kontroler na płycie głównej, ale jak widzicie w tej chwili mamy obydwa dyski dostępne dla nas. 7 GB z hakiem, tam jest chyba 8 gigowa karta, także akceptujemy nasze parametry. Jeszcze ustawmy sobie ten wyświetlacz. Escape, Escape, Save Changes, no i lecimy do Windowsa. No i tutaj czeka na mnie instalka Duke'a 3D. Shareware, żeby nie było. W tamtych czasach shareware'y były bardzo popularne. Instalujemy. Zastanawiam się teraz, czy... Dosowski instalator. Zastanawiam install Duke Nukem shareware. 12 MB tylko. Shareware, czyli wersja taka demonstracyjna, jakby demo. Przecież ja te pierwsze poziomy znam na pamięć, bo przez długi czas nie było, o już proszę bardzo, nie było dostępu do internetu. Nikt nie miał akurat ze znajomych pełnej wersji, no to nie było gdzie tego kupić za bardzo, więc miałem tylko wersję shareware i pierwszy ten poziom Duke'a znam na pamięć, <laughs> bo tylko to tam było. Jest! <laughs> Tak jest, Duke Nukem. Niestety nie mamy karty dźwiękowej, więc ja wam... <laughs> Takie były mniej więcej dźwięki. I zaraz wejdziemy do Duke'a. Damn, those alien bastards shooting up my rides. Tutaj jest amunicja. O nie, spacja nie działa. Dobra, no to pograliśmy. <laughs> No to znaczy można grać dalej, ale generalnie tu się wskakuje. Tam jak się wejdzie, to tam jest sekret. Tutaj wychodzi RPG, record off, parental lock, bo tutaj można podejść do pani tancerki, dać jej dolara i powiedzieć shake it baby, shake it baby. Detail high w ogóle mamy. Shadows on, screen tilting on, screen size on. W ogóle jak się miało komputer, który nie domagał troszeczkę, to co się robiło w takiej sytuacji? Tak się grało. I on już zaczynał domagać. How to order. Widzisz, i tu jest opcja, jak zamówić Duke'a pełną wersję. Nie? No, wiza, no mam wizę, 39 dolarów. To jest taniej niż większość gier AAA teraz, nie? Ja chyba wyślę do nich list, to będzie najlepsze rozwiązanie. I jeżeli on przyjdzie, to nagramy follow-up do tego. Tutaj można, tu jest armor, ale nie wskoczę. No dobra, no. Ale Duke działa i to bardzo płynnie.
Także komputer, no tak mniej więcej jak powinien działać, tak działa. I zainstalowałem to na dysku tym starym, 1-gigabajtowym. Także wszystko jest ok chyba. To jest genialna gra, bo ona jest bo Duke Nukem jest taki cyniczny i on jest takim trochę Johnny Bravo. I on co chwilę ma jakieś teksty, podchodzi do lustra i mówi: damn, I'm looking good. Nie? <laughs> Ma jakieś fajne bronie, że zmniejsza przeciwników i może ich rozdepnąć na przykład. Jest dużo takich fajnych smaczków, potem się trafia do tego strip clubu. Co chwilę coś się dzieje takiego fajnego, no i tutaj bym sobie wskoczył. Głupawa trochę gra, ale jest niesamowicie wciągająca. I teraz patrz, co tutaj będzie. Aha! <laughs> Jest na sraczu go zdobyliśmy. I poza tym jeszcze była ta gra bardzo interaktywna, że do czego nie podszedłeś, widzisz, jest interaktywne odbicie w lustrze, tutaj ta suszarka działa, jak się do niej podejdzie, naciśniesz, to działa, jak się podejdzie do kibla, to działa, jest krew. No dobrze, zabawa zabawą, w Duke'a mógłbym grać całymi godzinami, ale trzeba się za ten komputer wziąć troszkę od strony czystości. Kurz jest wszechobecny, na klawiaturze są jakieś żygi albo inne płyny ustrojowe, także jest obleśnie, ogólnie trzeba się za to zabrać. No i słuchajcie, komputer działa, wygląda już jakoś i teraz jest to, co obiecywałem na początku, czyli wasza rola przy podejmowaniu decyzji o dalszych jego losach. Pierwsza opcja to dopakować go, czyli dołożyć może jakiś akcelerator graficzny typu Voodoo, dołożyć CD-ROM, bo mam kilka takich, być może wymienić dysk, który już kończy swój żywot, na nowy, albo podmienić go zupełnie na tego typu adapter. Wiecie, o co chodzi w każdym razie, zrobić z tego komputera taki naprawdę kozacki sprzęt, dołożyć kartę dźwiękową i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Druga opcja natomiast to przekazanie tego sprzętu jako darowiznę do Muzeum Komputerów Osobistych w Łodzi. Wówczas, jeżeli by się zgodzili w ogóle, bo nie rozmawiałem z nimi, nie pytałem o nic, was pytam najpierw i jeżeli by się zgodzili, to pojechalibyśmy do Muzeum właśnie Komputerów Osobistych z wizytą, z kamerą wśród komputerów, no i takie przekazanie uroczyste by miało miejsce. Trochę mi szkoda, jak o tym pomyślę, ale z drugiej strony wydaje mi się, że fajnie jednak, żeby więcej ludzi miało możliwość podziwiania tego typu okazów w takiej formie oczywiście, w jakiej jest teraz. Być może jeszcze bym go troszkę podczyścił.
Tutaj nie dokładałbym żadnego sprzętu, tylko zostałby ten komputer dokładnie z taką specyfikacją, jaką ma obecnie. Przy okazji takiej wizyty myślę, że poza przekazaniem komputera byłaby możliwość pooglądania innych okazów, jakie w muzeum się znajdują. Oni mają troszkę fajnego sprzętu, także myślę, że całkiem fajny mógłby wyjść z tego materiał, ale oczywiście decyzję zostawiam Wam, ponieważ z upgrade'u takiego komputera również powstałby materiał. Dajcie mi teraz znać, jaki wolicie zobaczyć, natomiast jeżeli chcecie oddać głos, oczywiście, że chcecie, to zaglądajcie na kartę społeczności na moim kanale YouTube'a, tam będzie ankieta, ona od momentu publikacji tego filmu będzie przez tydzień, znaczy ona będzie czynna dłużej, ale ja będę zbierał głosy przez tydzień, no i wówczas wyjaśni się, co dalej z naszym Optimusem 5P100. Dajcie jeszcze znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć materiał o historii tej kultowej marki, jaką jest to Optimus SA. To jest dosyć kontrowersyjna opowieść, można powiedzieć, ponieważ marka, taka firma ze sporymi perturbacjami, dużo się działo, a jednocześnie jeden z pionierów właśnie polskiego rynku komputerów osobistych, także też myślę, że można by bardzo ciekawy materiał o tym nakręcić. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Przypominam jeszcze tylko o subskrypcji kanału oraz kliknięciu w dzwoneczek, tak żebyście nie przegapili następnych filmów. No i to by było już na tyle. Widzimy się niebawem. Do następnego.